Hejka, witamy w nowym odcinku na tym kanale i po tytule możecie wywnioskować, że jest to podłoże dla świnek do klatki, więc już zaczynamy. Będziecie mieć ponumerowane te ściółki i mm, informacje o nich będę Wam mówiła. Więc zaczynamy! Na pierwszy ogień idą trociny. Muszą być trociny odpylone. Drugi to będzie pelet. I pelet nie może być na całej klatce, tylko w kuwecie, ponieważ jeśli jest na całej klatce, to świnka tak jakby chodziła po klockach Lego i inne zwierzątka też. Może być w kuwecie, bo w kuwecie nie spędza yy, najwięcej czasu, ale jeśli musi być pelet, to tylko wymieszany z trocinami, oczywiście odpylonymi, albo z, innym, z inną miękką ściółką i ta ściółka, tej ściółki miękkiej musi być więcej niż peletu. Trochę więcej. Później jest ściółka celulozowa. Ona jest miękka i może być na całej klatce. Ogólnie ja miałam, tylko jest niestety trochę droga. Mata łazienkowa. Mata łazienkowa jest na pelet. Mm, tak samo jak wetbedy, drybedy. Mm, tylko mata łazienkowa jest trochę tańsza niż wetbedy i drybedy, więc ja o nich nie będę akurat mówić. Mm, no i musi być do tego kuweta.